Zlocień, znany riadnież jako nawło, należy do różziny astrowatych, Asteraceae. Należy do różaju solidago, który obejmuje ponad sto gatunków i wiele odmian uprawnych. WiększoMić gatunków pochodzi z Ameryki Północnej, ale niektóre występują również w Ameryce Środkowej i Południowej, a nawet w Europie i Azji. Warto wspomnieć, Żłońan jest często błędnie oskarżany o wywoływanie alergii sezonowych i kataru siennanego. W rzeczywistości winowajcami są inne, mniej widoczne rośliny, takie jak ambrozja, które kwitną w tym samym czasie. Zlocień łatwo się rozprzestrzeni, co czyni go prostym w uprawie, ale wymaga regularnej pielęgnacji, aby utrzyma go w ryzach. Rośliny te charakteryzują się jaskrawożjodzytmi kwiatami, które pojawiają się jesienią. Są wytrzymałe, łatwo adaptują się i są bardzo wSechstronne. Można je grudzić w ogrodach naturaliny, motylich, wiejskich lub wszędzie tam, gdzie potrzebny jest niezawodny akcent kolorystyczny jesienią. Jeśli chcesz przyciągnąć motyle i zaplagrze, złocień to doskonały wybór wykonać dwa jego ogrodu przyjaźnego dzikiej przyrodzie. Teraz przyjrzymy się bliżej różnym różajom złocienia, jak wykorzystać go w ogrodzie i jak sprawić, autor piękni rósł. Prógląd rośliny. Typ rośliny, bylina zielna. Żzina, Asteraceae. Różaj, Solidago. Gatunki, Canadensis, Fireworks, Golden Fleece, Rigida, Speciosa. Pocho N I E, Wschodnie Stany Zjednoczone. Strefa mromodporności uzda, dwa do dziewięciu. Ekspozycja na słońce, pełne słońce do płucanicia. Typ gleby, średnia do żyznej, dobrze P E puszczalna. Wymagania wodne, niskie, średnie, wysokie. Pielgacja, przerzedzanie. Zastosowanie, ogród dla zapsylakzy, ogród wiejski. Wysokowi i trzy dziesiąte, jeden i osiem dziesiątych metra. Okres kwitnienia, pozne lato, jesień. Kolor kwiatowie, żółty. Przyciąga ptaki, motyle, pszczoky, zaplagrze. Problemowe, mączniak prawdziwy, rdza, plamistość liści. Odpornoche, suze, upał, uboga gleba, jelenie. Rozstaw roślin i trzy dziesiąte, dziewięć dziesiątych metra. Naturalna historia. Złocienie są liczne i zróżnicowane. Są charakterystyczne dla prii wysokotrawiastej w środkowej części Ameryki Północnej. Rosną również na wilgotnych łąkach, suchych wzgórzach, brzegach mokradeł i w lasach. Wszędzie tam, gdzie jest otwarta, słoneczna przestrzeń, może pojawić się złocian. Istnieje ponad sto gatunków złocienia występujących w Ameryce Północnej, Środkowej i Południowej, a nawet w Europie i Azji. Ze względu na popularny w ogrodnictwie powstało wiele odmian uprawnych. Złocienie rozmnażają się łatwo plus nasiona i kłącz. W naturze często tworzą duże skupiska. W ogrodzie potrzebują sporo miejsca. Są ważnym elementem ekosystemu, dostarczając pokarmu ptakom i owadom. Charakterystyka.
Złocienie do bajlajni zielne. Przez większość sezonu są niepozorne, ale jesienią rozkwitają jaskrawo-żółtymi kwiatami. Kwity są małe, zebrane w grona. Różne gatunki mają różne formy kwiatostanono. Wysokowi rorala waha się od trzystu centymetrów do prawie dwóch metrów. Niektóre mają pojedynasz łodygi, inne są bardziej krzacazaste. Zimą zamierają, autor, wiosną odrodzić się z korzeni. Rozmnażanie. Rozmnażanie złocienia jest proste. Można do zrobić plus nasiona lub ział kęp. Nasion. Najlepiej wysiachi nasiona jesienią, lekko wciskając je w ziemię. Plają zimę i wykiełkują wiosną. Póziaj. Wykop całą kępę, poziel ostrym szpadłem i posad i s i sym miejscu. Pesadzanie. Wykop dłała większy niż doniczka, U M I S I R O S L I L ile, zasyp ziemią i podlej. Można dodaj ściuje. Upraka. Złocienie są łatwe w uprawie, jeśli dopasujesz gatunek do warunków w ogradzie. Wymagają zespołanego prezedzania. Światło. Najlepiej rosną w pełnym słońcu, ale niektóre gatunki tolerują półcień. Woda. Różne gatunki mają różne wymagania wodne. Niektóre znoszą sanuę, inne wolą wilgotną ziemię. Gleba. Preferują Z Y Z P Z E P U S Z C Z A L glebę odczynie lekko kwasnym. Klimat. Odporny na mróz w strefach trzy do osiem, niektóre gatunki nawet w strefie drugiej. Nawożenie. Nie wymaga nawożenia, ale ściółka organizna może pomóc. Pielęgnacja. Regularnie prorzedzaj i usuwaj niechciane siewki. Projektowanie ogrodu. Zlocień pasuje do ogrodów naturalnych, motylich, wiejskich. Można i tak duzić w pojemukuch. Wyższe odmiany nadają się na tło, niższe na pierwszy plan. Odmiana. Zlocień kanadyjski, Solidago canadensis. Pochodzi z Ameryki Północnej. Rośnie do półtora metra. Kwitnie od lata do jesieni. Wymaga kontroli rozrostu. Fajerwerki, Solidago rugose, Fireworks. Odmiana o efektownych kwiatach. Dorasta do metra. Lubi wilgotną glebę. Złocian okazały, Solidago speciosa. Odporny na suzę. Kwitnie gęstymi, żółtymi kwiatostanami. Zlocień sztywny, Solidago rigida. Dorasta do półtora metra. Kwitnie pozy m latem. Wartowi dla przyrody. Zlocień przyciąga motyle, pszczoły i ptaki. Jest odporny na jeleni i króliki. Problem? Rdza. Powoduje brązowe plamy na liściach. Usuń chore liście. Mączniak prawdziwy. Biały nalot na liściach. Prorzedzaj rośliny dla lepszej cyrkulacji powietrza. Plamistosť płynie liści.
Brązowe platie. Usuń chore liście. Często zadawane pytania. Jak załohy mini prerie? Złocień jest idealny do małcha preriowych zakątków. Połącz go z trawami i innymi dzikimi kwiatami. Jakie rośliny gduzić obok złocienicia? Dobrze komponuje się z astrami i chryzantemami jesiennymi. Latem z jeżowakami i rudbekiami. Czy złocień jest inwazyjny? Może się rozprzestrzenia, ale nie zarejek inwazyjny, jeśli jest różziwy dla regionu. Regularny go prorzedzaj. Podsumowanie. Złocień do piękna i łatwa w uprawie bylinę. Jest wszechstronny, przyciąga zaplagrze i dodaje koloru jesiennemu ogrodowi. Wybierz odpowiedni gatunek i ciesz się jego urodą.